See you on the other side.
Cześć! Bardzo się cieszę, że mogę nagrać ten materiał i szczerze mówiąc nie planowałem nawet tworzyć nic o zakończeniu Stranger Things, o tych dwóch ostatnich odcinkach, bo nie przypuszczałem, że tak bardzo się wszystko zmieni. A tutaj się okazuje, że mamy wreszcie godne zakończenie sezonu. Ja o pierwszej części udostępnionych odcinków z tego serialu miałem dość zróżnicowane zdanie, tak to ujmijmy. Ogólnie było, całość była spoko, ale miałem kilka problemów, nie chcę o nich teraz mówić, odsyłam was do osobnego materiału, w którym właśnie oceniam tą pierwszą pulę, ten pierwszy rzut odcinków ze Stranger Things. I w ogóle nie przypuszczałem, że te dwa wieńczące wszystko odcinki tak dużo zmienią i szczerze teraz tak patrząc z perspektywy, wydaje mi się, że przynajmniej w mojej ocenie ten serial dużo bardziej by zyskał, gdyby wszystko naraz zostało udostępnione i gdybym to ten epilog dość długi mógł obejrzeć od razu razem z pozostałymi odcinkami. Myślę, że o wiele cieplej oceniłbym cały sezon Stranger Things. Ale słuchajcie, mamy tutaj dwa wieńczące wszystko odcinki, które trwają całkiem sporo, jeden nawet dwie i pół godziny prawie. Ale słuchajcie, to w ogóle, w ogóle się tego nie czuję. Ten serial sobie tak idealnie płynie. Bardzo dużo rzeczy tutaj zadziałało i tak naprawdę na pierwszy plan to, co powoduje, że tak bardzo ten epilog trzyma nas w napięciu, że mamy tak bardzo dużą karuzelę emocji, że tak bardzo jesteśmy ciekawi tego, co się wydarzy, że on tak bardzo punktuje dosłownie wszystkie, idealnie punktuje wszystkie punkty kulminacyjne, to jest właśnie ten montaż równoległy. Ja wam o nim opowiadałem już troszkę przy okazji właśnie omawiania poprzednich odcinków, że twórcy tutaj zdecydowali się troszkę rozdzielić naszych bohaterów i ukazać ich w montażu równoległym, czyli mamy chwilkę, spędzamy z jedną grupką, potem przeskakujemy do drugiej, potem do trzeciej, do czwartej i potem wracamy do pierwszej. Taki motyw często stosowany na przykład w książkach, gdzie każdy rozdział poświęcony jest innemu bohaterowi. To ogólnie jest całkiem spoko pomysł, to jest taki szablon, który często działa, ale żeby działał, to musi być na niego odpowiedni pomysł i te historie przedstawione w każdym z tych segmentów muszą idealnie ze sobą współgrać i idealnie tak emocjonalnie się zgrywać. To znaczy, yy, wiecie, to, że mamy kilka różnych historii, które łączymy w montażu, to samo, te, samo takie działanie, czyli samo czyste połączenie tych historii niekoniecznie musi spowodować, że y, y, materiał się będzie dobrze oglądał. Ale jeśli te poszczególne segmenty będą współdziałać ze sobą, współgrać na bazie takiej emocjonalnej, czy na bazie dynamiki, czy tempa, które nam serwują, jeśli to wszystko będzie fajnie działało, coś jak zwrotki piosenki i refreny piosenki, jeśli to wszystko będzie ze sobą działało, to mamy mieszankę wybuchową. I w tym epilogu, w tych dwóch odcinkach, a szczególnie w tym ostatnim dwuipółgodzinnym odcinku, tą całą chemię montażu równoległego udało się twórcom dopiąć idealnie. Bo to tak cudownie cały czas mamy ten narastający suspens, narastające napięcie, aż to wszystko wrze. Czujemy, jak to wszystko zmierza do jakiejś eksplozji. Gdy każda grupka stara się dopiąć swego, osiągnąć swój cel, uratować ten świat, już tak to ujmijmy e, górnolotnie. Gdy każdy stara się dołożyć swoją cegiełkę do tego ogólnego sukcesu, e, który spowoduje pokonanie głównego złoczyńcy. I to, jak te właśnie segmenty ze sobą współgrają, jak emocjonalnie ze sobą działają, jak razem budują, to rozpędzają się, rozpędzają jak taki kołowrotek coraz szybciej, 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 aż to wszystko się rozleci, rozpadnie i wyleci w powietrze. I to jest dokładnie to, co bardzo lubię w kontekście właśnie budowania napięcia w filmach. To zostało idealnie, wręcz podręcznikowo poprowadzone. I to właśnie powoduje to, że tak przeskakujemy, że nie mamy jednej ciągłej historii, która cały czas zmierza do tego punktu kulminacyjnego, ale jest ta, to jest po, podwojone, potrojone, jest kilka historii, które cały czas zmierzają do tego, do tego ostatecznego zwieńczenia. I cały czas trzymamy kciuki za każdą grupkę bohaterów, co się z nimi wydarzy. I jeszcze dodatkowo ten montaż równoległy, czyli to, że my tracimy na chwilę daną grupę bohaterów, stanowi taki cliffhanger sam w sobie. Każdy odcinek serialu, większość seriali kończy się cliffhangerem, nie? Że gdy dzieje się coś takiego wciągającego, tajemniczego i chcemy wiedzieć, co się wydarzy dalej, ale to zobaczymy dopiero w kolejnym odcinku. A montaż równoległy tutaj, w tym przypadku, spowodował, że te cliffhangery można wrzucać w obrębie całej konstrukcji fabularnej. Czyli nie tyle, że mamy cliffhanger na koniec całego sezonu, czy tam odcinka, co mamy tych cliffhangerów powrzucanych pełno w sam środek, w czasie trwania. Oczywiście można powiedzieć, że to taki tani chwyt, takie tanie działanie na naszych emocjach, no ale wiecie, no filmy tym są tak naprawdę wyszukanym oszukiwaniem widza. Wszystko to jest iluzja pewnego rodzaju, poza, nie wiem, filmami dokumentalnymi, prawda? Ale tak naprawdę każda fabuła, fikcja jest oszukiwaniem widza i stosuje się różne techniki, żeby tego widza właśnie jeszcze bardziej tak emocjonalnie pobudzić. No i tutaj właśnie ten montaż równoległy to ciągle rosnące napięcie i właśnie wrzucanie tych cliffhangerów, że ma- mamy tą jedną grupkę bohaterów, ucina się akcja w najmniej takim momencie, który byśmy chcieli, nie? Że chcemy wiedzieć, co się wydarzy dalej, ale przeskakujemy do kolejnej grupki, która już jest w akcji, już coś się tam dzieje, cały czas jesteśmy trzymani w ryzach, wiecie, ten, to tempo w ogóle nie zwalnia. Rewelacyjnie jest to tutaj podane. Mm, uważam, że W tym momencie ten um, odcinek Stranger Things jest wręcz dla mnie stał się takim książkowym przykładem idealnego wykorzystania montażu równoległego do budowania napięcia, do tworzenia punktu kulminacyjnego, do tworzenia tego suspensu. Świetnie to zostało wręcz podręcznikowo tutaj zrealizowane i to też powoduje, że mimo że ten odcinek trwa dwie i pół godziny, poprzedni trwa prawie dwie godziny, to w ogóle nie czujemy tego czasu trwania. Cały czas jesteśmy jak na szpilkach siedzimy i równie dobrze ten odcinek mógłby trwać i cztery godziny i, i też byśmy tego zapewne aż tak bardzo nie poczuli, przez to właśnie ciągle budowane, narastające tempo. Dodatkowo zaczynają się bardzo fajnie kształtować te relacje między naszymi bohaterami, zaczynają się bardziej rozwijać. Mm, wiele postaci jest w niebezpieczeństwie, więc zaczyna nam zależeć i nie wiemy, czy ktoś umrze, czy zginie, do czego to, wiecie, do czego ta dana sytuacja doprowadzi i tym bardziej jesteśmy w tej akcji, wrzuceni w ten świat filmu, bo nam zależy na tych bohaterach i jest ta ten scenariusz, ta fabuła tak poprowadzona, że cały czas mamy to takie ukucie z tyłu, że on może zginąć, ta osoba może nie przetrwać, tutaj się może stać coś naprawdę złego, tym bardziej, że wiemy, że w poprzednich sezonach twórcom zdawał, zdarzało się uśmiercać niektórych bohaterów, często lubianych przez nas bohaterów i to też powoduje, że mamy cały czas tą świadomość, że coś tu może pójść nie tak. No i ostatecznie idzie coś nie tak, ale oczywiście nic wam tutaj nie spoiluję. Dodatkowo, co mi się bardzo podobało, to ten serial od zawsze stał na bardzo wysokim poziomie wizualnym. Tutaj już wielu rzeczy nie będę chwalił, typu scenografię, kolory i tak dalej. Wiecie, to odwołanie do e, tam lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, nieważne. To już, to już o tym wszystkim już mówiłem. Ale to, co bardzo zwraca uwagę w epilogu Stranger Things, to jest ogromne przyłożenie do tego, jak te sceny są świecone. I tutaj mam na myśli przede wszystkim, przede wszystkim modyfikowanie światła, czyli mruganie świateł, yy, przesuwanie ich, ruszanie. Wiecie, na przykład, to nie jest na tą skalę, ale jeśli oglądaliście nowego Blade Runnera, Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć w, za kamerą oczywiście Roger Deakins, znaczy autor zdjęć, niekoniecznie za kamerą, ale autorem zdjęć był Roger Deakins i tam było dużo takiego oświetlenia ruchomego, nie? Że te cienie się przemieszczały, że widać było, że to światło tak organiczniej istnieje w tych scenach i nadaje tej futurystyki. No i oczywiście Stranger Things to kompletnie inna estetyka, to światło ma inny cel, ale też właśnie ono jest takie organicznie pracujące w tych scenach. Ono nadaje genialnie klimatu, ale równocześnie świetnie się tłumaczy tym, co się dzieje obecnie, daną lokacją i tym, co się w tej lokacji dzieje. Do tej pory nie kojarzę w Stranger Things aż takiego nacisku na tą organiczną pracę światła. Czyli nie tyle, że światło zostaje rozstawione, właśnie zapalone lampki i budujemy ten klimat taki stabilny, Ale to światło jest modyfikowane, zmieniane w obrębie sceny, raz jaś- mocniejsze, raz y, ciemniejsze, kolory się zmieniają, zmienia się y, tempo pulsowania tego światła, światło zmienia się na twarzach, jest modyfikowane, co świetnie oddaje klimat, atmosferę i też rewelacyjnie współgra właśnie z tym narastającym tempem, z tym, z tą gęstą atmosferą, to, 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 to modyfikowanie tego oświetlenia, tych źródeł światła tutaj świetnie pasuje. Jeśli chodzi o C G I, nadal jest tutaj kilka rzeczy, do których mógłbym się przyczepić, ale naprawdę to już by było wścibstwo z mojej strony. Spoko prezentują się te sceny e, komputerowo generowane, bo widać tam jakiś taki lekki kicz i tą taką... A może to wynika też troszkę z estetyki tego serialu, że te sceny, wiecie, w innych światach, one też muszą być takie trochę kiczowate i dlatego to mm, przywodzi na myśl trochę bardziej właśnie mocniej generowaną komputerowo grafikę, a nie jakiś taki faktycznie istniejący gdzieś metafizyczny świat. Yy, Możliwe, że to z tego wynika, ale jest, jest spoko, jest spoko, jest, jest, jest okej. No i ogólnie jeśli chodzi o samą fabułę, to mi się to bardzo podobało, to w którą stronę to poszło, jak to się zakończyło. No i znowu mnie mają, muszę wam powiedzieć. Ja tak trochę narzekałem, że ten, ten temat Stranger Things się przejada, że, że cały czas mamy troszkę to samo, tylko w innym ubranku. Trochę tak jest. Ale skończyłem oglądać ten sezon, ten epilog i już miałem ochotę <laughs> odpalić następny, no. Mimo że tak naprawdę nie zapowiada się, aby było coś kompletnie innego, że pewnie nadal będą ciągnięte, wiecie, prowadzone podobne wątki, no ale oni mnie mają, no co ja na to poradzę, no. Ja, może ja jestem takim, wiecie, łatwym klientem w tym przypadku Stranger Things, może ta estetyka, ten, ten styl, to, to, to opowiadanie historii tak bardzo mnie chwyta za serce, że okej, lećmy, dajcie mi następny sezon. Okej, możemy lecieć. Ale zwracam na to uwagę, że stało się to dopiero po obejrzeniu epilogu. Po obejrzeniu tych poprzednich odcinków byłem bardzo zdystansowany. Ale teraz, słuchajcie, no petarda. Bardzo wam polecam ten epilog, obejrzyjcie sobie, bo no to, to kompletnie inny, inny serial. Naprawdę. O, o klasę, o klasę wyżej. I realizacyjnie, i jeśli chodzi o montaż, i jeśli chodzi o konstrukcję fabuły, i jeśli chodzi o emocje, które się wylewają i to trzymanie w nas w napięciu cały czas. Siedzimy i tu, tutaj cliffhanger, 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 co się stanie, co się stanie, je, je. Dzieje się. Dzieje się, słuchajcie, więc bardzo wam polecam. I ponownie jest mi niezwykle miło, że mogłem nagrać taki materiał, bo bardzo lubię Stranger Things i tak to we mnie siedziało cały czas, że w ostatnim materiale tak narzekałem trochę, tutaj coś wytykałem, ale no, klasa, klasa, moi drodzy. Dziękuję wam pięknie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Jak zawsze. Pa, pa.